Witam. Dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć o dniach, w których potrzebujemy motywacji do jakiegokolwiek działania. Oczywiście ja będę się krzątać po kuchni i przypuśćmy, że mówię do kobiet, bo kobiety rano wstają rano, wchodzą do kuchni, a tam jest bałagan, bo dzieci w nocy gotowały, albo na przykład i one nie mogły cokolwiek zrobić wczoraj i po prostu zostają jakiś bałagan. Nie wiem, nieumyta patelka, jakiś rozgardiaż. Ja wczoraj miałam dzień samotności, więc nie nagrywałam. Miałam dzień, w którym potrzebowałam ciszy, potrzebowałam uważności dla siebie i takie dni są naturalne w życiu każdej kobiety. Więc nie przejmujcie się w momencie, kiedy po prostu jest Wam gorzej albo inaczej. Bo to nie chodzi o to, że jest źle, tylko jest po prostu inaczej. I kiedy będę gotowała zupę z soczewicy, kiedy nam zaczyna się coś dziać, w momencie, kiedy jesteśmy pełne życia, wszystko nam wychodzi i nagle przychodzi taki dzień, w którym nie masz siły, nie masz energii, albo masz za dużo energii i nie wiesz, co z tym zrobić, bo to też się zdarza. Ja takie dni miałam ostatnio, gdzie napływ energii był taki duży, że wczoraj pół dnia spędziłam chodząc boso po lesie, aby się uziemić, bo uziemienie jest bardzo ważne. I jak zmotywować siebie do działania? Po prostu wstaję rano i zaczynam swój rytuał od przeczytania takich modlitw, afirmacji, które mnie wspierają. Przede wszystkim jest tam napisane, że ja, jako ja, wybaczam wszystkim. Druga strona, jeśli chodzi o to, co tam jest. Chcę się z Wami dzielić, żebyście każdy z Was napisali samodzielnie to, czego Wy pragniecie. Przede wszystkim, że w każdym dniu moje myśli i uwaga są skierowane z miłością do wszechświata, do ludzi i są kierowane boską mocą. Chodzi o to, żebyśmy my, jako ludzie, nie próbowali za dużo myśleć. Mamy taką tendencję myślenia, myślenia, co będzie później, a co będzie dalej, co będzie później i tak dalej. Wczoraj już się skończyło. Dzisiaj jest teraz, a jutro będzie dopiero, więc my jutro dopiero kreujemy i dopiero będzie. Nie jesteśmy w jutrze, jesteśmy teraz, więc wizualizować sobie cokolwiek, co chcemy, możemy zrobić wieczorem, możemy zrobić rano, a potem skupić się na tym dniu w tu i teraz. Ja do garka wrzuciłam moją ulubioną soczewicę i kiedy kobieta zaczyna płakać, bo jest jej źle, to mężczyźni czasami się odwracają, mówią, że jest histeryczką. Kochana kobieto, wcale nie jesteś histeryczką. Kochana kobieto, jesteś po prostu kobietą. I kobieta ma prawo do swoich łez i ma prawo do tego, aby po prostu popłakać się, kiedy tylko chce. I tak jak ja jestem teraz w kuchni i czasami wchodząc do kuchni nie wiem, za co się zabrać, tak samo jest z emocjami. Czasami jest ich aż tyle, że nie wiadomo, które pierwsze przytulić do siebie, ukochać, żeby po prostu być sobą. I wypierając te uczucia, że mówimy, nie, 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 mnie to nie dotyczy, ja się nie będę w ogóle tym zajmować, pozbywamy się cząstki siebie. Bo ukochanie siebie, ukochanie wewnętrznego dziecka to jest pokazanie, że jestem dla siebie ważna. Ważne są moje uczucia. Ważne jest to, co ja czuję. I kiedy jestem wściekła, to ja po prostu jestem wściekła. I mam prawo to czuć. Mam prawo do uczuć wściekłości, miłości, zazdrości. Pomimo tego, że cały czas będziemy pracować nad swoimi emocjami, może się zdarzyć sytuacja, w której gdzieś poczujesz odrobinę zazdrości. To jest ta sytuacja, w którą mówi: hej, hej Aga, to nie jest dobre. Dlaczego? Bo zazdrość jest niszcząca. Nie zazdrościmy mi, bo ja tu stoję i ja nagrywam, tylko się cieszymy. Nie ma zazdrości pozytywnej. Absolutnie czegoś takiego nie istnieje. Zazdrość jest zazdrością i ona niestety jest emocją i niszczącą. Ja mam tak dużo energii w sobie, że kręci mi się w głowie od 2 czy 3 dni i dlatego chodzę i próbuję się uziemiać jeszcze bardziej.
Będziemy, jeżeli będziecie chciały, to codziennie zrobimy jakieś ćwiczenie właśnie z rozprowadzania energii, aby czuć się lepiej. I jak przywołać sobie i pomóc sobie, jeśli chodzi o uczucia. Stoisz przy tych garach i tutaj jedna z dziewczyn mi napisała, a co jak mamy leniwego faceta? No i wiadomo, w tym momencie pojawiają się uczucia. Pojawiają się uczucia, ja wiem, bo ja tak żyłam. Pojawiają się uczucia i wkurzenia, i rezygnacji, i czy ja dobrze robię, i różne myśli. Tak, kobieto, robisz dobrze, bo ty nie robisz tego dla niego, tylko robisz to dla siebie. Ty jesteś ważniejsza i ty jesteś na pierwszym miejscu w swoim życiu. Bo nic, co cię otacza, nie jest prawdziwe. To wszystko jest tak jakby iluzją w tym świecie, żeby nas gdzieś oddzielić od źródła. My w momencie, kiedy chcemy być połączone, chcemy, żeby nam coś wychodziło, chcemy, żeby nasz partner się jakoś bardziej zaangażował w to życie, nie możemy nic innego zrobić, niż zacząć od siebie. I kobiecość to nie jest nic złego, co nam wpojono teraz od lat 70. To jest coś cudownego. Nasze babcie o tym wiedziały, nasze prababcie o tym wiedziały i zamknięcie w spodniach naszej kobiecości, gdzie płynie od mamy ziemi, powoduje, że my nie mamy siły, nie mamy kreacji i nie mamy siły przebicia. Nasze gardło się blokuje, nasz splot słoneczny nie ma siły wyrazić swoich chęci, wyrazić swoich pragnień, życzeń, bo jesteśmy zablokowane. Zablokowane też przez system, bo nosimy te staniki, które absolutnie tu odcinają cię od góry i a co, obetniemy? A jak uwolnisz się od stereotypu, że ty musisz tak, a nie inaczej wyglądać, to twoje życie nabiera równowagi i sensu. I teraz przypuśćmy, że mamy tą emocję jakąś taką negatywną, w której nie możemy sobie poradzić. Wchodzisz rano i masz taką sytuację, w której Jest dużo rozgardiaszu w kuchni, aż ci się płakać chce. Masz żal do całego świata, że znowu ty musisz się tym zająć, bo inni cię olali. I uwaga, ja naprawdę wiem, o czym ja mówię, bo ja jestem kobietą i ja nieraz tego doświadczyłam, wchodząc do kuchni i nie wiedziałam, za co mam się zabrać i zastanawiałam się, czy tylko ja tu mieszkam. Więc naprawdę ja rozumiem. Co zrobić z taką emocją? Absolutnie jej nie wypierać. Ona jest częścią ciebie. Czyli w momencie, kiedy pojawia się taka emocja, przypuśćmy, że jest to żal. Przyjmij ten żal do siebie. Możesz teraz na chwilę zamknąć oczy. Ja sobie ściągnę buty, będzie mi łatwiej do Was mówić. A a propos moich butów i skarpetek, tak, ostatnio na live miałam dwie różne skarpetki, więc nie przejmujcie się, ja mam tak często. I zamknij oczy. Zrób sobie ten czas dla siebie. Wchodzisz do kuchni, dzieci są nieoporządzone, nie wiesz, co masz ze sobą zrobić. Zamknij oczy. Weź oddech nosem do brzucha i wydech. Obojętnie, jak to brzmi. I zamknij w spokoju oczy i zrelaksuj się. Zrelaksuj się tak kilka minut. I zobacz, jaka pierwsza emocja będzie Tobie towarzyszyć. Co to będzie? Czy to będzie żal? Czy to będzie smutek? Jeśli to będzie żal, to przyjmij ten żal do siebie. Wyobraź sobie, że ten żal jest naprzeciwko ciebie. Stoi naprzeciwko ciebie ten żal. A ty mówisz do niego: widzę cię. Widzę ciebie, mój żalu. Widzę. Kocham ciebie. Dostrzegam ciebie. Wiem, że jesteś.
Popatrz, co się dzieje, obserwuj, co się dzieje z tym żalem. W momencie akceptacji, w momencie przytulenia żalu, możesz nawet mentalnie przytulić ten żal. Ten żal odchodzi. Nie trzeba robić nic innego, tylko otulić go miłością. I po prostu przytul ten swój żal. Ale ja tu słyszę od Was, że macie aż tyle emocji, że nie wiecie, od czego zacząć. To przywołajcie siebie przed siebie. Zaproś do swojego serca w tym momencie energię niekończącej się miłości i światła. Do swojego serca. Niech Twoje serce wypełni się czystym, białym światłem. Twoje ciało wypełnia się czystym, białym światłem. I kiedy wypełnia się czystym, białym światłem, popatrz na siebie, przed siebie z tymi wszystkimi emocjami, które Ty masz przed sobą. I powiedz, i zauważ ją. Może ona być różnokolorowa. Słuchajcie, dlatego że emocje mają kolory. Złość trochę żółtego, nienawiść trochę czarnego, więc słuchajcie, ona może być w różnych kolorach. Popatrzcie, popatrz na nią. Popatrz na nią jako na siebie w swoim lustrze. I powiedz jej: widzę Ciebie. Widzę Ciebie. I takim gestem dotknij jej serca. I powiedz: widzę Ciebie. I zacznij słuchać swojego serca, swojego bicia swojego serca. Tak jak ja słyszę teraz swoje i wyciągam rękę do Ciebie, to widzę Ciebie. Widzę Ciebie. Zobacz, jak szybko się uspokajasz.
Jak szybko się uspokaja Twoje serce. Widzę Cię. Jesteś dla mnie ważna. Kocham Cię. Jestem tutaj. Jestem tutaj. Kocham Cię. Akceptuję Cię taką, jaką jesteś. Wybaczam Tobie i wybaczam sobie. Weź głęboki oddech. I wydech. Jestem tutaj. I zobacz, zaobserwuj, jak ta energia z Twojego serca przez Twoją dłoń płynie do Ciebie, do Twoich emocji i one zaczynają być dostrzegalne. Kocham Ciebie, kocham siebie. Jestem dla siebie ważna, ważna dla siebie. Możesz ukochać siebie albo po prostu być. Pozwól, aby te emocje wszystkie przed Tobą, ta Ty z tymi emocjami weszła do Ciebie. Wyobraź sobie, jak ona wchodzi do Ciebie i połóż dłoń na dłoni. Tak jakbyś miała dwa serca w sobie. Bo masz serce wewnętrznej swojej mocy, takiej boskiej mocy, niekończącej się miłości i swoje. Więc poczuj to, poczuj serce swojej duszy i swoje. I jeszcze raz powiedz, jestem tutaj, jestem. Kocham Ciebie, kocham siebie. Widzę Cię, widzę Ciebie. Jestem tutaj. Kocham Cię. Kocham siebie. Widzę Cię. Otaczam Cię miłością. Od tej chwili moje myśli, słowa, czyny otaczam miłością i wypełniam miłością. Będę myślała, czuła i mówiła w sposób dobry i właściwy, dlatego że moje myśli są takie, a nie inne. Otaczam wszystkich ludzi miłością, bo wiem, że w każdym człowieku jest miłość.
I w każdym jest dobro. Czasami jest mniejsze, czasami większe, ale jest. Akceptuję to, że każdy człowiek jest na innym etapie rozwoju. Ja akceptuję go takim, jaki jest. Dzisiaj jestem taka i dzisiaj jest najpiękniejszy dzień w moim życiu. Już się taki dzień nie powtórzy. Więc korzystam z tego dnia, jak tylko mogę, jak tylko najbardziej potrafię. W pełni miłości, harmonii, szczęścia i zapraszam do swojego życia wielką kreatywność, wielką miłość, spokój, harmonię. I zadaję sobie dwa pytania. Co dobrego mnie dzisiaj spotka? Jakie dary i prezenty dziś otrzymam? I nie narzucam. Ufam, że siła wyższa rozwiąże za mnie każdy problem. Czyli idę z flow. Nie próbuję przeciwstawić się sobie, swojemu życiu, tylko po prostu działam. I jestem. Działam i jestem. I każdy swój posiłek błogosławię, aby czynił dobro. Dlaczego? Dlatego, że je się z miłością, to nasze ciało szczupleje. Kiedy nie potrzebuje zbyt wielu składników, zbyt wielu rzeczy, bo my potrzebujemy powietrza, energii i miłości. Każdy chce czuć tą miłość, tak jak ty teraz czujesz ją ode mnie. I to jest ta miłość, która ciebie może uzdrowić i uzdrawia z każdej rzeczy, którą tylko sobie zażyczysz. Nie ma nic lepszego od miłości. Czucie właśnie tej wibracji, tego serca, tego dotyku, jak ona ukochuje, jak ona jest. Więc przestań się martwić i obwiniać. Zacznij patrzeć na świat jakby przez różowe okulary. Patrz przez siebie. Patrz przez swoje serce, a inni ludzie wkoło nie będą mieli na ciebie wpływu. Będziesz chodziła i widziała ludzi, ale ich emocje już nie będą do ciebie wchodzić. Będziesz jak niewzruszona skała, ale za to pełna miłości. Ale co będzie, jak ktoś Będzie miał kontakt z tobą. On od razu odczuje tą miłość, od razu poczuje spokój, zrozumienie i się uspokoi. Dawaj ludziom miłość. Ci, co najbardziej cię wkurzają, najbardziej potrzebują miłości. Nie oznacza to, że ty musisz być z takim człowiekiem i na siłę po prostu być, żeby go uzdrawiać, żeby z nim tworzyć jakąś relację. Nie. Największą mądrością czasami jest odejście, dlatego że pozwalamy temu człowiekowi odnaleźć siebie samemu. Bo tylko w samotności czasami można odzyskać siebie. I to jest takie piękne, że dzieląc się swoimi darami, otrzymujemy więcej tych darów. Więc dzielmy się, bądźmy razem, wspierajmy się i po prostu bądźmy. I cóż mogę Wam jeszcze powiedzieć? Jeśli chcecie jakiś temat, abym do herbatki rano coś mogła Wam przekazać, to ja tu jestem. Możecie do mnie napisać. Koniecznie lub niekoniecznie, ale możecie napisać w komentarzu pod filmem, jak się czuliście, kiedy spotkaliście się ze swoimi emocjami, co odczuwaliście wtedy. I proszę Was, abyście widziały swoje emocje, abyście doświadczały ich, pozwalały im być, ale bądźcie jako obserwatorzy tych emocji, żeby one dla Was działały pozytywnie. I one w końcu tak jakby odejdą, ich będzie z każdym dniem coraz mniej. Aż w końcu poczujesz taki stan zerowy, w którym jeja, ja mam taką czystkę, pustkę i jest mi dobrze. Do tego dążymy i tego Wam życzę, żebyście po prostu umiały sobie z tym poradzić. Jeśli któraś potrzebuje mojego wsparcia, może zawsze do mnie napisać na Messengera, na LinkedIna, na maila. Tam chyba jest nawet mój numer telefonu, ale nie zawsze odbieram. I możecie napisać, możecie się ze mną umówić. I też w okresie sierpnia jestem w Lesznie Wielkopolskim, więc jeśli ktoś ma sytuację, w której zdrowotnie nie może sobie jakoś poradzić, to może do mnie przyjechać osobiście. Ja po prostu tu jestem i będę Was wspierać na tyle, co mogę. Każdy mi zadaje, ile to kosztuje, jak ktoś do mnie przyjedzie. Po prostu przyjedź i co łaska. Dlatego, że do mnie i tak to wraca. Czasami w postaci buraków, <laughs> czasami w postaci jakichś ogórków. To też jest mile widziane. Ale ja wiem, że są sytuacje, w których mamy bardzo dużo lub mamy mniej. I często się z tym spotkałam w swoim życiu, więc wiem, co to jest za trudność zmobilizować się do tego, aby cokolwiek ruszyć. Ale też od razu zaznaczam, pomagam tylko ludziom, którzy chcą prawdziwej pomocy, bo ja nie jestem osobą, która mówi, że tutaj będę Ci pomagać, będę tracić swoją energię, swój czas, a Ty nie chcesz w tym uczestniczyć. Nie. Są zadania, tak jak nawet teraz, spotkanie się ze swoimi emocjami, które Ty wykonujesz codziennie. I w momencie, kiedy będziesz ze mną tutaj codziennie, to zobaczysz, jak Twoje życie się diametralnie zmieni. Dlatego, że najważniejsza jest systematyczność. Więc jeszcze raz Was przepraszam za wczoraj, ale już będzie lepiej. Po prostu taki dzień. Więc do zobaczenia do jutra. Wysyłam dużo miłości i dużo radości. Dzisiaj pracujemy z oddechem. Tą przyjemnością i zrozumieniem swoich własnych emocji. Co czuję? Napisz, jakie emocje i z jakimi chcesz się zmierzyć. Możesz napisać, a ja wtedy będę je przywoływać i będziemy sobie ćwiczyć. I również, jeśli jesteś chętna na ćwiczenia jakieś energetyczne w kuchni, to po prostu daj mi znać i będziemy to przywoływać. Pamiętacie ostatnio? Wdech, wydech. Wdech, wydech.
To bardzo otwiera klatkę piersiową, co powoduje, że Twoje serce otwiera się na miłość. I nawet jak masz za dużo tych negatywnych emocji, to nawet to ćwiczenie powoduje, że te emocje po prostu opadają. A jak już nie możesz z wściekłości, to tupnij nogą. To też jest dobre. Zadanie na dziś: pochodzić na bosaka i powiedzcie mi koniecznie, komu się udało pochodzić po trawie, po ziemi gołej, bez betonu, po trawie i jak długo. To do zobaczenia.